Bilety na ten mecz wyprzedały się w okamgnieniu. Chyba wszyscy na trybunach szykują się dziś na ucztę. Wkrótce pierwszy gwizdek. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami. I zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. I to tyle z tej akcji. Strata, przejmują piłkę rywale. Ronaldo. Teraz, czy dobrze to wykończy? Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Uwaga, czy strzeli? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę ma... Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Warto docenić takie zwycięstwo, gdy granie.
A oto i gwiazda wielu przedmeczowych dyskusji. Zaliczył cztery bramki w ostatnich trzech meczach. Transmisja już za chwilę. Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut.
Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Szczerze mówiąc, już od jakiegoś czasu wyczekiwałem tego meczu niecierpliwie.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Piłka dalej w grze. Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa. No to mamy jeden do zera. Teraz może być groźnie. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Strata i muszą teraz uważać. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Mocniejszy teraz pressing. Może być groźnie. Powtórek tego strzału raczej hmm, nie będzie po karierze z dumą puszczać swoim wnukom.
Odważna próba z dystansu. Dobra siła, ale zabrakło koncentracji.
Dzięki niemu portale piłkarskie miały o czym pisać, mają z czego żyć, ale nie bez powodu. Debiutujący dziś wychowanek klubu zapamięta ten mecz na całe życie. W zasadzie każdy debiut zapada w pamięć, ale on tu wszedł od pierwszej minuty, co nie zdarza się często. Ronaldo, wymarzona okazja! Blokuje ten strzał. Proszę, kolejny zblokowany strzał. O, i to był książkowy odbiór piłki. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Teraz Brozović. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Dobrze, teraz Ronaldo ma dobieg. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja i tyle. Może coś być z tego podania.
Jest szansa, uderza! Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Uwaga! Może strzelać! Dalej jest groźnie. No niepewna interwencja! No nie, po co w ogóle strzelał z takiego kąta? Przecież mógł się domyślić, że trudno będzie w ten sposób zapunktować.
Piłkarza oceniamy po umiejętnościach, a tutaj ewidentnie zabrakło umiejętności podjęcia decyzji najlepszej dla drużyny.
Teraz będzie niebezpiecznie! Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Kurt Zouma. No i przejmuje teraz piłkę. Ładna piłka w uliczkę. Przejęcie piłki. Jest komu podać. I czy będzie gol? Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Bez problemu tu się urywa. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Ale może teraz będzie szansa! Aj, aj, aj! Sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Jean-Michel Seri. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Drodzy Państwo, oto przykład, jak nie wykańczać sytuacji. Naprawdę, ma powody do niezadowolenia. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
Al Nassr traci piłkę. Poradził sobie, minął z wodem. Uwaga, może być groźnie. Ale ze spokojem teraz broni to uderzenie. Łatwizna dla bramkarza tej klasy. Brozović. Strata, przejmują piłkę rywale. Może teraz uderzyć. Co za blok! Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Decyduje się na strzał. Broni. Dobrze. Głęboka ta centra z narożnika. I strzela. Bardzo dobrze teraz to broni. I koniec pierwszej połowy. A my? Drużyna Al Nassr rozpoczyna drugą połowę z bezpiecznym prowadzeniem, ale do końca spotkania nie może tracić koncentracji. Z tego może coś być? Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. No i naciskany nie zdołał utrzymać piłki w boisku. Znowu mają piłkę. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Słupek, ale to jeszcze nie koniec. Akcja, akcja i po akcji. Wielka szkoda. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Nie, błąd. Teraz może być groźnie.
No i po ataku zagrożenie minęło. Korzyść dla Al Nassr. Jaja. Uwaga! Może strzelać! Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Na tej powtórce widać beznadziejne ustawienie ich obrony. Dopuścili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Formacja defensywna musi zachować czujność przez cały czas, inaczej takie sytuacje są nieuchronne.
Jean-Michel Seri. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Jean-Michel Seri. No i już po akcji. I to tyle z tej akcji. Cristiano Ronaldo. Ronaldo za obrońców na dobieg. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Ronaldo uwolnił się spod krycia. Okazja! Oj, no blisko, blisko. Mocno, ale jednak obok bramki.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Złe było to podanie. Ronaldo. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. No i nic z tego nie będzie. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Christian Tello. Piłka dla drużyny przeciwnej.
Otavio. Ma teraz szansę. Uwaga, pusta bramka! Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout! Jean-Michel Seri. Seri. To nie było dobre zagranie. Uwaga, mocny strzał! Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Do końca zostało już tylko pięć minut. Uwaga, górą teraz podanie. Mocne, czyste wejście. Czy trafi do siatki? Ależ tutaj kapitalny blok. No i po ataku, dobra interwencja. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
Good game, lad, good game. Now that's how it's done. Great, good, good. And now, somebody wants a word out of you.